Pascal też dobry yy, nie tylko w gastronomii, ale też w wędkarstwie, nie? <laughs>
<laughs> Pascal Brodnicki, dobry w gastronomii, Pascal Vermeulen, bardzo dobry feederowiec.
No to co? Witam Was wszystkich. <laughs> O, jaki wstępik. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie. Nowa firma wjeżdża do Miętusa, firma Nytro. Jestem dzisiaj z Bartkiem, przedstawicielem z tej firmy, który Wam opowie troszeczkę o właśnie nowości, jaka wskakuje. No, na Europę w sumie, nie? Tak jak gadałeś już wcześniej.
Tak, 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 na Europie. Cześć, witajcie, z tej strony Bartłomiej Król, oczywiście przedstawiciel marki Nytro. Ja tutaj zacznę może od opowiedzenia e, troszkę historii, e, czym marka Nytro jest. Ogólnie marka Nytro to jest nasza firma córka od angielskiej marki Sonic Sport, czyli dobrze znanej karpiowej marki już w całej Europie, a nawet bym powiedział, że na świecie. Stworzyliśmy rok temu po, że tak powiem, działaniach rynkowych pan Pascal Vermeulen, który tworzy tą markę, że tak powiem, został bez pracy. My go bardzo szybko zwerbowaliśmy do siebie.
Czyli mówisz, że, mówisz, że Pascal też dobry yy, nie tylko w gastronomii, ale też w wędkarstwie, nie? <laughs>
<laughs> Pascal Brodnicki, dobry w gastronomii, Pascal Vermeulen, bardzo dobry feederowiec, więc <laughs> zgadza się, więc został, że tak powiem, bez pracy.
Federowo, tak, dokładnie.
My go szybko ściągnęliśmy do siebie, bo już od dawna zamierzaliśmy stworzyć markę feederową, tylko chcieliśmy ją zrobić tak jak należy, czyli z osobą doświadczoną, która e, będzie wiedza za nią stała i stworzy najlepsze produkty dla wędkarzy.
Mhm. Mhm, mhm.
I tak właśnie się stało. W rok czasu Pascal stworzył tą markę dla naszej marki Sonic Sports i teraz dumnie prezentujemy tą markę w całej Europie, w tym w Polsce i tutaj w Miętusie. Już możecie praktycznie całą ofertę zapoznać się. My pokrótce ją dzisiaj opowiemy. Tak jeszcze, jeśli chodzi o markę Nytro, to pierwszy wypust, który jest teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no to są, tak jak rozmawialiśmy przed, że tak powiem, rozmową, same grube rzeczy, czyli wędki, kołowrotki, siatki na ryby, kosze, sztyce, parasole, bagaże, czyli takie duże rzeczy, to co jest najbardziej widoczne nad wodą.
Mhm. Podstawy takie.
Przyszły rok, no to już będziemy wprowadzać drobnice.
Drobnice.
Tutaj już mamy pierwszą część drobnicy, jak żyłki, plecionki, ale to zaraz opowiemy Wam dalej.
Dokładnie.
Przejdźmy teraz do wędek, czyli naszej tak naprawdę głównej części biznesu, że tak powiem, jest ich najwięcej.
Mhm.
W ofercie mamy kilka serii, między innymi jest to N T R, najbardziej podstawowa seria Impax, Solus, Aryzon i Star X, Star Kicks, gdzie Star Kicks oraz Aryzon występuje jeszcze w dwóch podgrupach. Aryzon to jest klasyczny carp feeder oraz seria Continental, czyli dystansowa.
Mhm.
W serii Star Kicks mamy serię Method, czyli dla metodowców i to jest jedna chyba z najbardziej popularnych serii, tak jak tutaj.
Mhm. Najbardziej teraz metoda poszła już, yy, króluje, nie? Ja pamiętam, że dziesięć lat temu jeszcze metoda dopiero weszła, zaczęliśmy dopiero łowić, a teraz metoda chyba króluje i jest tak na pierwszym miejscu, nie?
Nie była, raczkowała, tak. Tak, jest prostsza, bo klasyk to...
Wow.
<laughs>
<laughs> To bywa. No już wędki rwą się same do łowienia.
Tak, wędki się rwą same do łowienia, do pracy.
<laughs>
Yy, tak, klasyk też przede wszystkim jest dużo trudniejszy, trzeba jednak, yy, yy, jak się nazywają te małe czerwone robaczki, wyleciało mi z głowy.
Yy, pin, pineczka, pine, ochoteczka, no, ochotka na przykład.
Pin, nie pin, nie, nie, nie pineczkę, ochotkę, ochotkę. Trzeba jak zawodniczo, no to dużo kupować, to przede wszystkim też drogie jest jeździć po zawodach, więc jest dużo trudniej się przygotowywać, a metodę możemy kupić gotow, gotową zanętę z paczki, paczka przynęt i jedziemy na ryby i łowimy, więc jest tak, więc jest prostsze, więc tak, więc omówiliśmy też i z serii Star Kicks, bo jeszcze do tej nie doszliśmy, jest właśnie metod, o którym rozmawialiśmy, jeszcze seria Big River na duże rzeki, jak chociażby tutaj w okolicy jest parę dużych rzek.
Zawodniczo, nie? Mhm, mhm. Szybko, na szybko, nie? No, dokładnie, dokładnie. Na duże rzeki. Fajnie, fajnie. Mhm. Jest, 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 oczywiście.
Więc przejdziemy dalej. Pierwszą serią wędzisk, którą chcieliśmy tu Wam zaprezentować, jest seria Solus. Jest to już wyższa seria, bo pierwsze to jest N T R i seria Impax. Solus też jakby ma w sumie takie dwie podgrupy, bym powiedział.
Mhm.
Jest tradycyjny feeder o długościach dziewięć, dziesięć, jedenaście stóp. Do tego mamy pellet waglery dziesiątkę, jedenastkę.
Mhm.
Tu serię Method, którą trzymamy w dłoni, oraz seria Solus Carp Feeder, to tam mamy trzyczęściowe kije, poza jedenastką tam od dwunastki wchodzą trzyczęściowe kije.
Mhm.
Ten kij specjalizuje, charakteryzuje się w sumie blankiem włóknowym o gramaturze trzydzieści T, czyli już jest wyższy, ponieważ seria N T R i Impax ma serię karbonową dwadzieścia cztery T, więc jest troszkę mniej tego karbonu, tu już mamy trzydzieści T i teraz pomiędzy poszczególnymi seriami różni się to po prostu sztywnością pracy i mocą w dolniku.
Mhm, mhm. Wyższy. Mhm, mhm.
Każda seria, czy to Solus, N T R, Impax, Aryzon czy Star Kicks, każda nasza wędka dostarczana jest dwoma szczytówkami wymiennymi. Teraz odpowiednio jak wybierzecie tu na przykładzie jedenastki, to mamy szczytówkę w zestawie jeden O Z oraz dwa O Z, czyli odpowiednio trzydzieści sześćdziesiąt gram, jak się nie mylę, że jest jeden O Z.
Mhm.
E, teraz tak, dwa i pół milimetra serię N T R Impax, e, i Arai, i Solus, e, Commercial mają ten sam rozmiar średnicy, czyli między tymi samymi, e, wędkami mamy jedną szczytówkę zapasową.
Czyli można sobie spa, pasują po prostu, nie?
Tak, czyli jak ktoś na przykład zaczyna od N T R, najprostszego kija i później stwierdza, że dobra, jest teraz bardziej profesjonalnym wędkarzem, przechodzi na przykład na Solusa, kupuje sobie wędkę, nie wiem, jedenastkę, tam miał dziewiątkę, może dziewiątka to zły przykład, ale dziesiątkę na przykład, bo tam są takie same szczytówki, to może też z serii N T R wykorzystać.
Mhm, mhm. Mm, pasuje, no to fajnie, że nie trzeba.
Oczywiście, e, prze-, e, szczytówki możemy, są dostępne osobno do dokupienia, jeśli ktoś połamie, czy coś się tam wyda.
No to z tymi szczytówkami to tak bywa, nie?
Tak, często, czyli po prostu, y, kupić też mocniejszą.
<laughs> Jak są dostępne, to jest na pewno duży plus, nie? Bo ja pamiętam, że często miałem problem z tym.
Tak, mamy dostępne, e, ale ogólnie to jest dwa i pół milimetra na wszystkich szczytówkach jest napisane, więc jeśli ktoś chce tańszy odpowiednik z innych firm, to dwa i pół milimetra każda będzie pasować. Przejdźmy teraz dalej do serii wyższej, do serii, e, może na drugą stronę odłożymy, nie będzie się nam mylić.
Mhm.
Seria Aryzon, a zaczniemy Continent, e, Pellet Wagglerem, bo tutaj w ofercie mamy, tak jak już wspomniałem wcześniej, mamy Aryzon, e, Carp Commercial, czyli klasyczne kije, gdzie mamy właśnie tak samo jak w Solusie dziewięć, dziesięć, jedenaście stópki, do tego dziesiątka, jedenastka z Pellet Wagglera oraz dwunastka z Method Feedera, który mamy zaraz zaprezentujemy, i serię Continental, która jest dystansowa, ale to omówimy, e, później.
Mhm. Mhm.
Tutaj tak samo jak w przypadku Solusa mamy włókno węglowe trzydzieści T, z tym, że tutaj jest dużo więcej mocy w dolniku, czyli możemy sobie świetnie poradzić z większymi rybami. Tutaj też różni się dolnikiem. Tutaj widzę, że zau-, zauważyłeś od razu, że tak, no nie jest to, że tak powiem, nowość, my tego nie wprowadzamy, jest to dobrze znane rozwiązanie z innych marek, ale jest tak, ale jest, y, bardzo przydatne.
Widzę właśnie, że spłaszczony, nie? To... Mhm. To przy zawodniczych tam, z tego co orientuję się, że to jest popularne właśnie.
Tu mamy wersję do pellet wagglera, czyli do s-, metody połowu, która jest coraz bardziej popularna, e, do łowienia na bombki, na, w toni, więc tutaj nie mamy zapasowych szczylo-, e, szczytówek, no bo tutaj mamy, e, klasyczny kij, więc naprawdę fani łowienia, tak, więc naprawdę fani łowienia na bombkę będą zadowoleni z tego kija, bo naprawdę brania przy bombce są podobno bardzo zryw-, zrywne, takie bardzo intensywne, więc trzeba mieć naprawdę, e, duży zapas mocy w kiju, więc ten kij na...
Mhm, mhm. Czyli, czyli tutaj nie ma, nie ma szczytówki, rozumiem. Mhm. Mhm. I też na pewno ciekawa cena, nie? Jest, yy, rzuca się, jak rozmawialiśmy.
Tak, Aryzon to jest też nasza tak naprawdę najwyższa seria, jeśli chodzi o wędziska, aczkolwiek, y, ten pellet waggler to jest do pięciuset złotych, ale mamy też wagle, pellet wagglery z serii N T R, no to tam mamy dwieście siedemdziesiąt złotych, jak dobrze teraz pamiętam, e, za pellet wagglera, więc to są ceny naprawdę przystępne.
Mhm. Mhm. Także naprawdę ceny są przystępne, nie?
Myślę, że jest to taka średnia półka cenowa. Nie są to najtańsze rzeczy, nie są to najdroższe, ale tak jak jest ideologia całej firmy Sonik, to żeby dostarczyć, y, w jak najlepszej cenie, jak najlepszy produkt w danym segmencie cenowym, więc, y, to jeśli chodzi o Aryzon Pellet Wagglera.
Mhm. Widać, że jakościowo są super. Mhm.
I tutaj mamy z tej samej serii Aryzon Method Feeder dwunastkę, dwuczęściowy kij, tu jest ciężar wyrzutu do sześćdziesięciu, czyli już naprawdę fajnie możemy się pobawić.
Mhm, mhm.
Oczywiście przelotki, szczytóweczki, wy-, wymienne.
Wymienne.
Tutaj też, jak widzę, mamy dwa i pół milimetra, więc też możemy sobie jednak wymienić jeszcze między Arizonem. To
Fajnie, że to pasuje, że nie jest to zrobione tak, że nie pasuje, że musisz dokupować, później jest to, to problem, wiesz, nad wodą to różnie to się później weryfikuje.
t-, y, tak, więc tutaj już wiem, dlaczego powiedziałem, że tylko do Solusa, ponieważ y, z Aryzon Continental i Stark X mają inne już, ale to Aryzon jeszcze zwykły ma dwa i pół milimetra, więc jak najbardziej się tutaj sprawdzi.
Czy też... Mhm.
To dokładnie te same parametry, tak samo wykończony kij, jak możecie zobaczyć, naprawdę świetnie. No, tak naprawdę ta Aryzon seria widać, że jest taką naszą najwyższą, bo jest ładnie wykończone, piękne detale.
Mhm. A rękojeść, powiedz mi tutaj, to jest korek, nie? Korek z pianką E V A.
Tak, korek z pianką E V A, dokładnie japońską, więc naprawdę bardzo ładnie to, to wygląda, wszystko jest tak ze smaczkiem.
Mhm.
Przy Solusie jeszcze tutaj porównamy je.
Mhm.
Tutaj znowu jest troszkę więcej korka, mniej właśnie tej pianeczki i też świetnie się to prezentuje.
Zobaczcie sobie. Mhm.
Tak naprawdę wydaje mi się, że są idealnie dobrane, tak smaczki są, tak, i bardzo lekkie, tak.
Bardzo lekkie. Bardzo, le-, bardzo, bardzo lekkie takie jedno, naprawdę widać, że są z komponentów takich.
Bardzo dobry, dokładnie, zgadza się.
Mhm. No będziemy testować zresztą też, nie?
Dalej mamy serię Stark X, y, którą, y, że tak powiem, najdłużej, że tak powiem, chwilę o niej mówiliśmy, jak mówiłem, że są wędki. Mamy serię y, Method. Tutaj mamy oczywiście już trzyczęściowe wędziska. To może dam tobie do trzymania.
Mhm. Mhm.
I tak jak w przypadku poprzednich dwóch, jest to ten sam włókno węglowe trzydzieści T. Tutaj będzie, że tak powiem, jeszcze więcej mocy w dolniku, nawet z tego względu, że to jest trzyczęściowy kij, więc on po prostu, wiadomo, jak im więcej połączeń, tym jest kij bardziej przesztywniony, ale mimo wszystko on bardzo fajnie pracuje.
Mhm, mhm.
Tutaj e, akurat mamy ze sobą dwunastkę chyba do stu czterdziestu gram, do stu pięćdziesięciu, więc jest naprawdę mocny, ale początkową serią w tej serii jest e, kij trzy trzydzieści, czyli jedenaście stóp do dziewięćdziesięciu gram i on jest taki najbardziej popularny, jeśli chodzi.
Do stu pięćdziesięciu. Mhm, mhm. Najbardziej popularny, tak. No bo wiadomo, taki, taki mocny to pod rzekę, nie?
Tak, bo on jest krótki.
Bardziej bym polecał.
Pod rzekę zaraz przejdziemy, ale y, jeśli musimy troszkę dalej łowić, trochę większe łowiska, głównie na przykład te łowiska feederowe są mniejsze, więc te trzy trzydzieści w zupełności starczy, a w Polsce są jednak te karpie głównie się łowi na tą metodę, są zdecydowanie większe niż w innych krajach w Europie, więc są mocniejsze, więc naprawdę ta seria Stark X Method musi mieć mocna.
Ale... Mhm. Mhm, mhm. Musi być, musi mieć moc, nie?
Tutaj jest coś takiego ciekawego, co zwróciło moją uwagę od samego początku, gdy ten kij wyszedł. Tutaj mamy trzy i pół milimetra szczytówkę, ale jak możecie zobaczyć, ona jest troszkę dłuższa.
Długa, długa, właśnie też od razu mi się to rzuciło w oczy, powiem ci.
Tak, je, je, jest dłuższa, jest tutaj właśnie wziąłem, jest druga e, w zapasie, oczywiście jest odpowiednio dłuższa.
<laughs> Mhm.
Tutaj mamy cztery O Z, a druga zapasowa jest pięć O Z, W przypadku tego kija, tak jak y, rozmawiałem z Pascalem, bo nie jestem jeszcze wytrawnym federowcą, to chodzi o to szczególnie w tej następnej serii Big River, ale one mają tak samo zastosowane, jest lepsza indykacja brania w ogóle przy dłuższej szczytówce.
Mhm. Mhm.
Jest to de- tak, że całkowicie inaczej to indykuje, więc naprawdę wszyscy zwracają na to uwagę, wszyscy o tym mówię, bo to jest taki, że tak powiem, smaczek tej serii, e, że właśnie jest lepsza indykacja brań.
Całkowicie inaczej, tak? Bardziej... Mhm, mhm.
No i co najważniejsze, bardzo duże przelotki, więc y, grubą żyłkę, jednak jeszcze, że tak powiem, w Polsce na metodę niektórzy używają grubych żyłek, więc jakby ten kij sobie...
Duże, duże. Mhm, mhm. Tak, bo w Polsce, w Polsce, bo metoda w sumie ona może nie była tak, nie, nie do końca powstała, żeby łowić karpie, nie? A tutaj jednak my sami my, jak jeździmy, to też nie zawsze łowiliśmy właśnie na takie federy do stu czterdziestu, stu dwudziestu gram i nawet Martinity jakiego karpia, piętnaście kilo żeś wyciągnął, nie?
Hmm.
No to musi być, musi być, nie?
Dokładnie, to musi być moc kija. Musi gruba żyłka, więc y, idealnie się tutaj wszystko sprawdza i ta y, seria jest naprawdę przystępna cenowo, bo ten kij jedenaście stóp, co mu opowiadałem i go polecam, kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych na półce sklepowej, więc do, tutaj mamy serię do czterech metrów do stu pięćdziesięciu gram, jak dobrze pamiętam, albo nawet nie, do dwustu mamy w tej następnej, więc są naprawdę mocne i tu przedział cenowy to jest tam maks do pięciuset złotych, nie?
Mhm. No to naprawdę cena świetna. Mhm.
Więc jest naprawdę dobra półka cenowa w tej klasie. No i mamy serię Big River, to ona będzie po prostu jeszcze mocniejsza, tak <laughs> duża rzeka, dokładnie, dokładnie ogólnie jeszcze jeśli chodzi o całe wędki, to mamy, jak możecie, jak usłyszeliście w sumie, dość szeroką gamę wędek, z tego względu, że Nytro to nie jest robione tylko pod Anglię, jak większość firm federowych, tylko jakby jest na całą Europę, więc wiemy, że na przykład te serie Big River czy Method nie sprzedadzą się w Anglii, bo tam są komercyjne karpie, dlatego też mamy dużo N T R, Impax, yy, nawet Aryzon mają te serie komercyjne, czyli delikatne.
Duża rzeka. <laughs> Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. Także staracie się dostosować do, do klienta, nie?
Tak, do, do, każdej rynk, do każdego rynku, więc możecie powie-, niektórzy mogą powiedzieć, że a, ta seria, nie wiem, taka delikatna to nie na polskie wody.
Mhm. Mhm, mhm.
Oczywiście zgadzam się, nie na polskie wody. Na polskie wody mamy chociażby serię Star Kicks, więc, że tak powiem, Pascal przy tworzeniu chciał pokryć całą Europę i możliwie jak najwięcej rozwiązań do, do łowienia.
Mhm. Fajnie, bo każdy ma swoje jakieś tam upodobania i nie we wszystkich firmach idzie faktycznie. Ja tutaj widzę, że u Was będzie można się zaopatrzyć tak, jak każdy ma wizję tam trochę inną, nie?
Tak, tak. Tak, a bo co najważniejsze, marka angielska, wiadomo, musi to być w wędkarstwie, szczególnie karpiowym federowym, no bo tam to, że tak powiem, się narodziło, można powiedzieć, i zostało tak wy-, wyewoluowało, że jest to na tym poziomie, jakim jest, ale Pascal jest Holendrem, więc jakby myśl jest europejska, ale angielska marka, więc to jest duża, duża przewaga, no bo teraz jak ja patrzę na wędkarstwo federowe, raczej to wygląda tak, że w tych markach typowo angielskich, które tworzą Anglicy, jest tak, że po prostu Europejczycy wykorzystali to, co oni stworzyli do łowienia europejskiego, ale no, no nie jest też tak do końca, że to są wędki stricte robione pod Europę.
Wędkarstwa jakby nie było. Mhm. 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 <laughs> Mhm, mhm. Mhm. Rozumiem.
Więc tu, tu naprawdę, jeśli chodzi o to, to możecie spać spokojnie i, że tak powiem, prawie w ciemno zaufać marce Nytro, bo jest w czym wybierać, każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm.
I teraz może sprytnie przejdziemy do kołowrotków.
Kołowrotki właśnie, bo to też bardzo ciekawy temat.
Tak, akurat jeśli chodzi o wędki, ja tobie dam, ja będę opowiadał, a ty sobie będziesz tutaj kręcił.
Mhm. Zobaczcie, tak to wygląda.
Jeśli chodzi o wędki, mieliśmy te wyższe serie ze sobą tutaj, a jeśli chodzi o kołowrotki, mamy wręcz odwrotnie, czyli mamy te, e, że tak powiem, tańsze, czyli N T R, z których nie mieliśmy.
Mhm.
E, już usłyszałeś, ale jakbyś miał pierwszy rzut oka, miał ocenić na przykład, ile ten kołowrotek mógłby kosztować na półce sklepowej, to za wygląd jakby, nie? To ile byś mu dał, że ile by kosztował?
Mhm. Nie wiem, cztery stówy?
No widzisz, i sto pięćdziesiąt złotych, tak jak y, rozmawialiśmy.
No. <laughs>
Jest naprawdę ładny design, y, nawet przy tych najniższym y, kołowrotku, ten w wersji trzy tysiące oraz cztery tysiące występuje, oba kosztują tak samo.
Mhm.
Oczywiście wszystkie kołowrotki w naszej ofercie nie mają szpuli zapasowej w zestawie, ale można dokupić z racji tego, że dziewięćdziesiąt procent wędkarzy nie używa tej drugiej szpuli, a teraz wszystko niestety kosztuje i to też jest aluminium, więc jeszcze wycinane, więc wszystko, ten kołowrotek ze szpulą musiałby kosztować ze dwieście pewnie pięćdziesiąt złotych na półce, więc my po prostu obniżamy kwotę kołowrotka.
Nie mają. No, to jest tak. Nie, no przy, przy... Mhm, mhm, mhm.
Jak ktoś chce, to i tak sobie dokupi e, zapasową szpulę.
No powiem ci, że no za taką cenę, no to naprawdę jest mega, nie?
Tak, bardzo ładnie wygląda. Idealnie się właśnie nie mamy akurat serii N T R wędzisz, żeby dopasować, ale możecie mi uwierzyć, że naprawdę świetnie to wygląda.
Mhm.
trzy cztery tysiące, no bo wiadomo, e, żaden profesjonalista nie pójdzie w ten kołowrotek, raczej używają wyższych, większych, więc to jest dla takich początkujących, dlatego trzy i cztery tysiące, więc spokojnie nawiną żyłkę, plecionkę, będą mogli łowić na pellet waglera, federa, metodę, wszystko tak naprawdę co będą potrzebować.
Mhm, mhm. Mhm. Wszystko, żeby ogarnąć, nie? No wygląda to naprawdę fajnie.
Dokładnie. Później mamy przeskok do serii Impax, e, czyli tutaj już czuć, może też widać, mam nadzieję, ale czuć, że już jest dużo więcej, że tak powiem, tego mięsa w tym kołowrotku.
No, ten mi się... Mhm.
E, tutaj mamy serię Impax, jest to e, seria znana z Sonika, jak ktoś śledził serię S K S C, Commercial z Sonika, no to jest to bardzo podobny kołowrotek. E, tutaj mamy rozmiary trzy, cztery oraz pięć tysięcy. Zastosowaliśmy płytszą szpulę z racji tego, że ona już jest bardziej taki, ten kołowrotek bardziej troszkę zawodniczy. Cena tego kołowrotka niezależnie od rozmiaru, czy trzy, cztery, czy pięć tysięcy, to jest dwieście pięćdziesiąt złotych, więc też jest to cena bardzo przyjemna.
Klipy dwa z tego.
Bardzo ładny design. Oczywiście można dokupić, można sobie dokupić szpulę zapasową.
Pięknie, no wygląda fajnie, to mi się podoba.
No i w ofercie jeszcze mamy kołowrotki takie jak Solus, e, przepraszam, jeszcze jest Impax Method Feeder w rozmiarze cztery pięć tysięcy.
Mhm.
To jest taki bardzo fajny kołowrotek. cztery tysiące od pięć tysięcy różni się pojemnością szpuli, tylko że jeden jest dedykowany pod żyłki, drugi pod plecionki. Później mamy serię, tak.
Aha, czyli jest inny jakby, tak?
Znaczy nie, jest taki, te, od tego jest większy troszkę.
Mhm.
Yy, on będzie na koniec tygodnia tu w Miętusie, to może następnym razem nagramy wam drugą część.
Oczywiście, oczywiście, pewnie.
Yy, I on jest troszkę większy, ma, różni się pojemnością szpuli.
Później mamy serię Solus też w trzech rozmiarach, troszkę większy od tego kołowrotka i on y, przychodzi z głęboką szpulą e, i na tej szpuli jest taka guma zastosowana, żeby plecionka się nam nie skręcała.
Żeby się nie skręcało. Rozumiem.
Dalej mamy serię Aryzon i Aryzon Long y, Cast, czyli do dystansa.
Do dystansu.
I to są wszystkie kołowrotki, które mamy teraz w ofercie. Polecam śledzić stronę Miętusa, żeby sobie je wszystkie zobaczyć. Dalej, już praktycznie jesteśmy ku końcowi rzeczy, które mamy do prezentacji. Jeśli chodzi, jeśli żyłki, jeśli kołowrotki, to też nie mogło zabraknąć na wstępie żyłek, plecionek i przyponówek.
Żyłki.
Tutaj mamy bardzo dużą gamę. Zacznijmy od plecionek, bo są e, najprostsze. Jest to plecionka, która e, na pewno będzie Wam tonąć.
Ciekawe.
Jest stuprocentowa tonąca. Z tego względu oczywiście ośmiosplatowa, jak tutaj na pudełeczku ładnie napisane. Z tego względu, że odwracamy na tył, nie ma zastosowanej otuliny, jak w większości plecionek tonących, tylko mamy rdzeń.
Tylko z rdzeń.
W środku jest to pokazane rdzeń, tak jak karpiowy leadcore to wygląda, więc on, ona zawsze będzie tonąć. Tutaj mamy trzy rozmiary: zero zero osiem, zero dziesięć i zero dwanaście po sto pięćdziesiąt metrów, sto pięćdziesiąt złotych. Taki ciemnawy kolor. Tutaj widać bardzo ładnie kamuflujący się. Później mamy żyłeczki. Żyłeczki mamy w takim samym, tak naprawdę bardzo zbliżonym odcieniu co do plecionki, żeby to było wszystko e, adekwatne razem współgrało. I tutaj mamy takie parametry jak zero szesnaście, zero osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Pakowane również po sto pięćdziesiąt metrów i cena tej żyłeczki czterdzieści złotych na półce sklepowej.
No, to też, też, też fajne, też fajna cena.
Też ładnie tutaj opakowana, oczywiście też szybko tonie. Wszystko to, co tak naprawdę żyłka powinna e, mieć federowa e, w sobie. A na koniec tutaj mamy przyponóweczki pakowane po sto metrów. Jest to takie niecodzienne, aczkolwiek też nie jesteśmy pierwsi, którzy to, że tak powiem, e, odkryli, zrobili, bo już kilka firm to ma, ale po sto metrów z tego względu, że możemy użyć ją dosłownie do wszystkiego, od przyponów do metody, po do spławika, nawet do tyczki, tak naprawdę do wszystkiego.
Mhm. Tak, tak.
I tutaj mamy bardzo szeroki zakres, bo mamy tak zero zero dziewięć, zero jedenaście, zero trzynaście, piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Pakowane po sto metrów i cena dwadzieścia pięć złotych na półce sklepowej, więc bardzo dobra cena, ładnie zapakowana, ładnie to wszystko wygląda, więc tak naprawdę to możecie użyć do wszystkiego, co potrzebujecie, jeśli chodzi o wiązanie przyponów, czy to federowych, metod federowych, czy nawet tyczki.
Mm, to też jest, kurczę, naprawdę. Ja nawet bym mógł na spina użyć. <laughs> Jakby.
Tak, ale tam chyba bardziej fluorocarbon, nie?
I też.
Niż...
To wiesz, to też używa, używają też niektórzy żyłki.
Tak?
To są takie dyskusyjne dla niektórych.
Okej. Okej, okej.
Niektórzy stosują żyłki, niektórzy stosują fluorokarbon, także to jest.
Okej, okej, okej. Wszystko. Czyli wszystko jest dla ludzi i każdy wykorzysta coś pod siebie. I tak naprawdę ostatnią rzecz, którą e, chciałbym tu wam zaprezentować, a więcej, bo to nie jest wszystko, co firma Nytro ma w swojej ofercie, to zapraszam was oczywiście do śledzenia e, sklepu internetowego Miętus.
Mhm.
Y, siatki na e, ryby. Mamy trzy modele w swojej ofercie. Mamy oczywiście Carp, czyli klasyczną, e, Carp Commercial, ona się nazywa Lake and Canal, oraz Space Creator.
Mhm.
Dlaczego Space Creator? Z tego względu, że wszystkie mocowania mamy zazwyczaj z tej strony, na tym dłuższym boku zrobiony. My mamy tutaj na tym węższym, z tego względu, że zawodnicy na, na różnych zawodach teraz jest, że tak powiem, wymagane, by każdy gatunek ryb gdzieś tam oddzielać od siebie, albo po prostu tylko możesz tam do jakiejś wagi naładować e, siatkę tam trzydzieści czterdzieści kilo, więc żeby we, więcej weszło po prostu przy koszu, to musi być w drugą stronę i teraz mniej miejsca, no bo wiadomo, tak trzy siatki zdecydowanie więcej miejsca niż w tą stronę oczywiście.
Węższy. Mhm. Mhm. Fajny patent, no. Nie zajmuje miejsca, tylko więcej miejsca. Czyli widać, że to wszystko przemyślane, nie?
Tak, tak, oczywiście siatki no to mają wszystkie te udogodnienia, co powinny mieć te naj, y, najlepsze siatki, czyli tutaj oczywiście uchwyt, żeby podnieść ryby, żeby się nic z tym nie działo.
Zrobione z pasją. Mhm.
Naprawdę ta siatka jest bardzo mocna, bardzo mocne pałąki, żeby to wytrzymało. No tak.
Gęsta, jest bardzo gęsta też, nie? To jest.
Tak, no bo musi być, żeby karpie nie haczyły płetwami. Mamy serię Lake and Canal, no to tam mamy na ryby tak zwane te srebrne, e, czyli nie karpie.
Mhm, mhm.
Wszystkie nie karpie, bo karpie będą oczyć o duże oczka.
Mhm, mhm.
Tutaj mamy kilka parametrów, to chyba mamy dwa i pół metra, nie, tu chyba więcej jest.
Więcej, no.
Nie, dwa, trzy metry. Nie, dwa i pół jest, dwa i pół, bo mam dwa sześćdziesiąt zasięg, więc, więc to będzie dwa i pół.
No, trzy. Dwa i pół.
Mamy również y, trzy, trzy i pół, czterometrowe nawet mamy siatki, więc mamy tak naprawdę każdy przedział dla każdego, każdy znajdzie coś y, dla siebie, więc to i wiele, wiele innych jak rzeczy, jak parasole, bagaże E V A, bagaże z serii Sublime, czy odzież znajdziecie.
Odzież, podbieraki też widziałem, pod, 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 i kosze.
Tak, podbieraki, sztyce. Tak, nie możemy wam wszystkiego naraz pokazać, bo byście mieli dość, a tak to poszperacie, jak jesteście zainteresowani.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, szukajcie.
Też mamy dla was małą niespodziankę, ale może ty o tym powiesz.
No, że będziemy na pewno testować te sprzęty, także zobaczycie w akcji, jak to się wszystko zgrywa.
Do, dokładnie, więc
Wy, wizualnie spoko, a przekonamy się nad wodą, jak to wszystko, nie?
dokładnie, bo teraz suche fakty o, otrzymaliście ode mnie, chłopaki pojadą nad wodę, stestują i wtedy podzielę się z wami drugą opinią, jak to wygląda, więc
Dokładnie. Dokładnie. Także powiem Ci, ja chcę się ro- rozwijać feederowo, bo troszeczkę teraz, tak jak mówię, bardziej w spina poszedłem, trochę się zaniedbałem, także będzie szansa, żeby się troszeczkę bardziej zacząć edukować i rozwijać w tym kierunku, nie?
no i bardzo dobrze, i to bar- i bardzo dobrze, więc <laughs> to najważniejsze.
A myślę, że rybki na pewno jakieś tam będą, nie? Także co, myślimy, że chyba tyle.
Dokładnie.
Zachęcamy do subskrypcji, subskrypcji kanału, śledźcie właśnie tutaj firmę Nytro i nasz kanał, na pewno będzie jeszcze nie jeden materiał. No i dziękujemy za uwagę.
Dzięki.
Pięć.